Hejka moi kochani, witam Was serdecznie w środę. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale właśnie minął pierwszy tydzień grudnia, także święta zbliżają się wielkimi krokami. Ja wiem, że na YouTubie jest moc filmików typu posprzątaj ze mną i urób się po pachy. Ja Wam mówiłam, że ja święta <sighs> po prostu chcę delikatnie przeżyć. To nie jest wielkie sprzątanie, odgruzowywanie domów, bo dla mnie to absolutnie nie jest ten czas, bo ja to robię przez cały rok. Jeśli widzę, że jest jakaś szafka zawalona, to po prostu kipruję wszystko, przeglądam i robię to w tym czasie, kiedy zauważę, że faktycznie tego wymaga. Nie mam zamiaru myć też okien, przynajmniej nie będę ich myła na pewno od zewnątrz, bo są przymrozki. Jak słyszycie, moje gardło nadal i wciąż nie jest takie, jak być powinno. Dziękuję Wam wszystkim za życzenia do powrotu do zdrowia. Wiecie co, przyznam się szczerze, że ja nigdy nie myłam okien na Boże Narodzenie. Nie, po prostu nie. Ja, jak Wam mówiłam, ja pamiętam moją mamę, która przygotowywała święta tak. Ale ja pamiętam, jaka siadała do Wigilii. Tak. Także mimo tego, że myśmy jej pomagali i wszystko było, znaczy pomagali, bo to, co ona robiła, to nasza pomoc to była taka gdzieś tam, bo oczywiście to był ten typ, jest nadal i wciąż, bo oczywiście moja mama żyje i ma się całkiem nieźle, to jest ten typ, który ciągle powtarzał, że ona zrobi wszystko najlepiej. Ja już tego nie powieliłam, nie mam zamiaru robić wszystkiego najlepiej, jak już dobrze wiecie, moje dzieci mają obowiązki, nie zmieniam im pościeli choćby, nie sprzątam ich pokoi, bo pokoje są po prostu ich i oni dobrze wiedzą, chłopcy, że tam ma być porządek, bo inaczej wpadam i po prostu wywalam wszystko i czy tak, czy siak, oni po prostu muszą to ogarnąć. Tak samo weekendowe sprzątanie. Słuchajcie, jak ja widzę teraz, jak te matki, nie matki, już całe rodziny nagle ubierają choinki jak pięknie, hello, a gdzie są te dzieci, ci mężowie, podczas weekendowego sprzątania, podczas życia w tym domu, bo wtedy ich nie ma. Same wszystko robicie. Nagle wszystkie matki czytają książki, jakieś tam opowieści wigilijne. Pewnie mnie za to zhejtujecie, ale gdzie te matki są przez cały rok? Dlaczego przez cały rok im nie czytają? Tak jak u mnie, mój Filip, on jeszcze do tej pory idzie, jak Emilii czytam, bo on po prostu lubi posłuchać nawet głupiej bajki. Bo zdawałoby się, że chłopak już nastolatek, ale jednak lubi wracać do tych bajek. Czasami robimy sobie takie jaja, że Zamiast normalnej bajki opowiadać, robimy ją całkiem na przekór, że tam wszystko jest całkiem inaczej, jest tego kupę śmiechu, czasami nawet Brian się dołącza i naprawdę ten wieczór zupełnie inaczej wygląda. No wiadomo, że nie wyciszymy się w ten sposób, ale to jest właśnie ten nasz czas, także dlaczego teraz, tylko w ten miesiąc, te rodziny są tak nagle razem, a nie przez cały rok? Przecież to można przenieść na cały rok. Możecie napisać, co uważacie, jak najbardziej, tylko pamiętajcie o tym, żeby zrobić to naprawdę kulturalnie, bo ja tutaj nikomu nie podaję, kto to robi, mi się to po prostu nie podoba. Ja nie chcę żyć tak, że będę tutaj vlogmasami jechać, przed kamerą się będę uśmiechać, a po wyłączeniu będę i ciągła. Nie, to nie jest ten, no ja nie jestem takim typem i ja już to mówiłam za 1 grudniem tutaj na YouTubie, że nie mam zamiaru startować i nie startuję. Także jeśli sprzątamy, to robimy to wszyscy razem. Jeśli przygotowujemy się do świąt, to całą rodziną chcę, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Słuchajcie, mam tu przed sobą kolczyki. Nasunął mi się temat o kolczykach, bo dziś rano obudziłam się bez jednego kolczyka i mam serdecznie po dziurki w nosie złota, bo po prostu ciągle albo je zrywam, albo gubię. Oczywiście znalazłam ten kolczyk, żeby nie było, był w pierzynach, zaczepił się gdzieś o poduszkę i się po prostu odpiął. Ale ja już oczywiście malując się patrzę, o, i nie wiedziałam, czy zgubiłam go wieczorem, tylko że wczoraj nie wychodziłam, więc też nie miałam takiej niepewności w sobie, bo wiedziałam, że jeśli go zgubiłam, to po prostu w domu. Słuchajcie, ja znowu się słyszę i słyszę, że za szybko mówię, ale to jest tak, mąż idzie na drugą zmianę do pracy, chce ugotować obiad, chcę Wam coś już teraz nagrać, żeby za chwilę jeszcze, jak on wyjdzie, po prostu dograć, potem usiąść i to zmontować. Dobra, za chwilę przychodzę Wam pokazać, jakie kolczyki sobie kupiłam. Dobra, słuchajcie, pokazuję Wam, co kupiłam. To było stoisko w jednym z centrum handlowych i stwierdziłam, że sobie kupię. Przypomniało mi się o nich dzisiaj, bo obudziłam się rano, kiedy się malowałam, zobaczyłam, że nie mam jednego kolczyka i słuchajcie, zbladłam. Przestałam oddychać, bo to są kolczyki złote. I uspokoiłam się dopiero wtedy, kiedy zorientowałam się, że ja wczoraj nie wychodziłam, więc jeśli go zgubiłam, to po prostu w domu. Ale zawsze jest taka myśl, że to mogło być pod prysznicem. I wtedy było, minęło i już nie ma. Pamiętacie, jak ja znalazłam swój? Opowiadałam Wam swój kolczyk zaplątany we włosach w spływie we wannie. Jeśli nie pamiętacie, no to trudno. Stało się tak, że po, nie wiem, 2 tygodniach jednak zdecydowaliśmy się odkręcić ten spływ cały i tam właśnie zaplątany w to wszystko, w te włosy przede wszystkim, był ten złoty kolczyk i Bogu dzięki, bo to była pamiątka. To był kolczyk po prostu, który dostałam po narodzeniu Milki. Mąż przynosił mi zazwyczaj wtedy jakiś tam prezent, no i właśnie to były te kolczyki. Dobra, to tyle tej historii, ale co? Chciałam Wam pokazać, bo po prostu za chwilę sobie założę i będą pytania. To są, jak to się mówi?
Łapacz chmur. Chmur, ja znowu z tymi chmurami, znów. Prześliczne łapacze. I to jest z stali chirurgicznej. Ja mam na sobie medalik, zawieszkę, łańcuszek, zwał jak zwał, właśnie z napisem Ania od Ani z kanału My Beauty for Life. Serdecznie ją pozdrawiam, ona nie nagrywa już, ale ma sklepik, także możecie sobie wejść na Facebooku i ją wyszukać, bo naprawdę ma cuda wianki, jak ona naprawdę ma dobry gust przede wszystkim w tym wszystkim. Choć teraz naprawdę jest mnóstwo tych stoisk wszędzie. U nas nawet na jarmarku, na rynku po prostu jest pani, która ma właśnie prześliczną biżuterię ze stali chirurgicznej. Ja uwielbiam złoto i powiem Wam szczerze, trochę tak się dziwnie czuję, bo to jest takie oszukiwanie samej siebie, ale czasami wiem, że nie wszystkich stać na złoto, więc kupują sobie stal, ale tutaj możemy zmieniać i nie ma tego strachu takiego jak ja przed chwilą, kiedy malowałam się i zobaczyłam, że nie mam tego jednego kolczyka, no bo to jednak jest wydatek, żeby sobie coś takiego kupić. Ja wszystko, co mam, to jest prezent od męża. Zawsze jest to prezent trafiony, bo on wie, co ja lubię, także zna rozmiary moich łapek, także pierścionki czy no, bransoletki, choć ostatnio bransoletkę zerwałam, otwierając psu drzwi na taras. Słuchajcie, otwierałam i ona gdzieś się tak tu chyciła i zerwała. I normalnie szlak mnie trafił, jak zobaczyłam, że ona leży na panelach. Bo ja wiem, że słuchajcie, to naprawiane złoto, no, będzie się przecierało, czy łańcuszki, czy właśnie bransoletki. W tym miejscu, gdzie jest naprawiane, ono po prostu będzie się przecierało. Miałam kilka razy naprawiane i zawsze w tym samym miejscu po prostu. Łańcuszek teraz zerwałam i zerwało się to oczko od zapinania. I powiem Wam, że to są naprawdę duże koszty naprawy złota, więc co się będziemy stresować? Kupujemy ze stali chirurgicznej. Ja tutaj mam kolczyki i tutaj mam bransoletkę z krzyżykiem. Ja za chwilę Wam zrobię zbliżenie, żebyście sobie zobaczyły. Emilii też kupiłam chyba koniki, tak, koniki pony. Nic nam się absolutnie nie dzieje, nie swędzą nas uszy, nie ropieją, bo tutaj jest pięcioletnie dziecko i absolutnie nic nie zauważyłam właśnie po tej stali chirurgicznej, także spokojnie możecie brać. Ja na przykład w tym, nie wiem kiedy ja to dostałam od Ani, ale uwierzcie mi, że to było bardzo dawno temu. Nie zdejmuję w ogóle od momentu, kiedy założyłam, kąpię się w tym, samoopalacze, balsamy, woda przeróżna, bo i byliśmy przecież na wakacjach, chlor. Nic się z tym nie stało, nie ściemniało, nadal jest takie, jakie było. Także to jest tyle w tym temacie. Zerknę tylko, czy mi się nagrywa, bo przed chwilą mnie rozłączyło. Dlaczego mnie rozłączyło, zaraz Wam powiem. A więc tak, rozłączyło mnie, bo po prostu znowu miałam zapchaną Kartę pamięci. Nie skasowałam wcześniej nagrywanych filmów, także teraz to. Po drugie, właśnie zobaczcie, to nie jest żadna współpraca, żeby nie było. Nie pokazałam Wam, to było Wezi, takie stoisko przez V. Ale tych stoisk jest naprawdę bardzo dużo, a zresztą na internecie też macie tego po kokardę. A jak nie, to odsyłam Was właśnie do kanału Ani, bo tam macie do Facebooka Ani z My Beautiful Life, bo tam macie naprawdę duży, duży wybór. No i sprawdzone, bo tutaj faktycznie się nic nie dzieje. Wracając do mojego Empika, przypominam, że są święta, znowu napstrykacie zdjęć i pewnie wylądują albo w telefonie, albo w Waszych aparatach. No myślę, że wartałoby zaopatrzyć się w album, spędzić trochę czasu i wywołać zdjęcia. Ja, słuchajcie, płaciłam 19 groszy chyba, albo 18 groszy na Empiku. Właśnie od sztuki wywołanego zdjęcia. Nie wiem, czy... Nie, nie będę Wam pokazywać zdjęć, bo to takie dość prywatne, nie wiem, na które trafię. Okaże się zaraz, że wyląduje tu mąż albo chłopaki i się zmieszam. W każdym bądź razie wywołałam znowu. Za chwilę tutaj Emilia będzie je układać. To jest najzwyklejszy album z... Dobrze pokazuję? Dobrze. Z Pepco i ja za niego zapłaciłam 10 zł. Także to nie jest drogie, a będzie pamiątka na lata. Macie, mówię, teraz święta, ten czas, to fajnie by było uwiecznić znowu kolejne wydarzenie, wywołać sobie, mieć pamiątkę. Zrobię Wam zbliżenie właśnie tej biżuterii i za chwilę jeszcze Wam pokażę, co właśnie dopadłam. Pierwszy raz na Empiku, bo z tego nie korzystałam, a widzieliście już u mnie i książki właśnie te z Empika ze zdjęciami i nie jedną pakę już wywołanych zdjęć, więc może Was zachęcę, żebyście w te długie wieczory wywołały swoje zdjęcia albo sprawiły właśnie prezent w takiej formie jak ja, także zobaczcie, co jeszcze łapnęłam w Empiku. Dobra, najpierw biżuteria, tak wygląda. Tu są takie trzy łańcuszki. Błyszczy się to na razie bardzo, więc zobaczymy. Powiem Wam, że nie odbiega wcale od złota, tak jak wygląda. Nie jest takie żółte, że żółte. Nie wiem, jak pokażę właśnie to aparat. Tutaj jest kolczyk, a drugi kolczyk położyłam tu, że może tutaj będziecie lepiej widziały. O, prześliczne łapacze snów. Ha, nie powiedziałam łapacze chmur, dobra. To i tak, że nie mówię, że poczekajcie, jakieś śniegołapy. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi. Śliczne, naprawdę. Emilii kupiłam właśnie też koniki pony. I teraz pokażę Wam, co jeszcze dopadłam w Empiku. W tle słychać męża, który bawi się z Emilią. Słuchajcie, takie puzzle. Zrobiłam zdjęcie i po prostu zrobione zostało ono w formie puzli. Widzicie, tu już jest część ułożona. To się dopiero zaczęło, ale teraz najcięższe przed nami, bo tutaj jest po prostu, należy wybrać zdjęcie, żeby było dużo szczegółów, bo tutaj będzie źle, bo tak, łóżko jest szare, gacie przynajmniej są w centki, tu jest dużo jasnego tych paneli i one naprawdę będzie ciężko ułożyć.
No i znowu tutaj przechodzimy do ciemnego. Widzicie, tu krzesło było super, to układał Brian akurat. I twarz, rączka jest elegancko. Takie same mają chłopcy puzzle. No nie będę pokazywać, bo chłopaków nie pokazuję, więc pokazuję Wam Emilę, bo ją pokazujemy. Także proszę bardzo. Tak, Emilia umie robić szpagat, także akurat tak ją uchwyciłam, tak zrobiłam i stwierdziłam, że okej, ale już wiem, że zrobiłam błąd. Pamiętajcie, żeby było więcej szczegółów, żeby było Wam łatwiej to po prostu potem złożyć, tak powiem brzydko, do kupy, bo inaczej będziecie ślęczeć nad tym, ale to jest też do zrobienia. Także tak, no ja myślę, że genialny pomysł na prezent, bo teraz te długie wieczory, wypełnienie, oderwanie dzieci od komputerów, telewizji i nie będziecie słyszeć nudzi mi się, nudzi mi się. Ja tak myślę, kombinuję, jakby właśnie wypełnić ten czas i myślę, że to był super, super pomysł. Słuchajcie, stało się jakoś tak, że ten film wyszedł dość taki polecajkowy, więc warto by było wspomnieć o firmie Garett, z którą mam po prostu współpracę. Tak, to już jest współpraca, dostałam od nich jakiś czas temu zegarek. Wiem, że też pokusiłyście się, kupiłyście zegarki i jesteście zadowolone. To teraz przypominam Wam, że ja jako kolejny sprzęt wybrałam sobie właśnie takie prześliczne urządzenie do mezoterapii bezigłowej. Zupełnie, zupełnie, zupełnie podkreślam, bezbolesne, totalnie. Ja troszeczkę się tego bałam. Wtedy, kiedy pierwszy raz Wam pokazywałam ten sprzęcior, mówiłam, że najpierw testy odbędzie mój mąż i naprawdę tak się stało. I słuchajcie, do tej pory jeszcze sobie je podbiera. Także zaraz Wam powiem. Ja oczywiście jestem uzbrojona w kartki, bo ja nie jestem żadnym człowiekiem do tego, <clears throat> bo ja po prostu nie mam zawodu kosmetyczki, kosmetologa i niech tam się zwie jak zwie. Ja jestem po prostu zwykłą, zwykłą matką, chcę Wam polecić coś, co jest banalnie proste i naprawdę nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze z moim kodem jest tanie. Zaoszczędzicie nie tylko swój czas, który teraz naprawdę macie go mało, choć zdawałoby się, że więcej niż latem, bo jednak długie wieczory, no ale na tą chwilę macie przygotowywania do świąt. Niemniej jednak nie zapominajcie w tym czasie o sobie. Także za chwilę w krótkim spisie, czy w krótkiej chwili opowiem Wam troszeczkę, choć troszeczkę o tym właśnie urządzeniu. Słuchajcie, w telegraficznym skrócie opowiem Wam o tym banalnie prostym urządzeniu. Słuchajcie, za niecałe 200 zł robicie sobie w prosty, szybki sposób to, co robicie w salonach. Po pierwsze, musicie tam dojechać, po drugie, musicie dopasować swoje godziny pracy czy czasu wolnego, po drugie, płacicie naprawdę dużą sumę kasy za te przyjemności, a można zaoszczędzić. Także teraz będziecie mogły sobie zrobić to czy w łazience, czy na fotelu. Ja oglądam telewizję. Powiem Wam szczerze, że najczęściej jakiś, no tak jak teraz było właśnie ta Nasz Nowy Dom, potem Przyjaciółki, często też oglądam M jak Miłość, także to i jadę sobie. Pamiętajcie, że tym urządzeniem jedziemy sobie po twarzy od wewnątrz do zewnątrz, cokolwiek wtłaczając. Także najpierw troszeczkę olejku czy swojego ulubionego serum i jedziemy sobie tym. Ale zanim sobie będziecie jechać, tutaj macie nakładkę taką magnetyczną. Do tego możecie przyłożyć sobie puszek, czyli ten płatek kosmetyczny. Zamykacie go, środek, którym oczyszczacie twarz i jedziecie sobie tym. Możecie sobie tutaj podgrzewać. To jest tak dziecinnie proste, bo to ma tylko dwa włączniki. To nie ma żadnej skomplikowanej no, obsługi po prostu, tylko włączacie przytrzymując, o, mój już oczywiście ma jedną baterię, do tego sprzętu dostajecie właśnie jeszcze kabelek USB i sobie go doładowujecie, także nie, absolutnie nie musicie być cały czas podłączone do prądu. Ładujecie i to trzyma na jakiś dłuższy czas. Ja nie powiem Wam jaki czas, bo ja mówię, używane jest to i przeze mnie, i przez męża. Nie udało nam się namówić jeszcze Briana, a tutaj jest właśnie funkcja, która pomaga w zwalczaniu trądziku, bo samo urządzenie to nie, tylko pamiętajcie, że to używacie do tego swoich ulubionych, sprawdzonych bądź olejków czy różnych środków, które chcecie spróbować na swoim ciele. No tak, ciele, bo powiem Wam szczerze, że ja nawet dłonie próbuję sobie teraz odmłodzić, bo jednak po rękach widać bardzo szybko ten upływający czas. Także ja teraz oglądam sobie film, tu buch, powiem Wam, że najczęściej serum z witaminą C i sobie to ekstra masuję, żeby mi się te pory trochę pozamykały, bo tutaj są funkcje. Chcę to powiedzieć szybko, więc mówię to trochę chaotycznie. Powiem Wam tak, jest tutaj funkcja takiego światła. Te światła są trzy. I już Wam mówię, to czerwone, jest to ta barwa czerwona, on tutaj jest opisany jako R, tak, tak, red. By wspomóc regenerację rozjaśniania skóry, zmniejszyć pory i widoczność rozszerzonych naczynek. Następnie przełączacie sobie, możecie sobie do tego jakiegokolwiek światełka, bo są trzy, dołączyć jeszcze funkcję grzania. To nie jest absolutnie. Do tego jeszcze możecie włączyć sobie funkcję właśnie takiego drgania. Ja nie wiem, nie, chyba nie będziecie tego słyszały. To jest takie delikatne drganie, nic innego, tak samo jak drgają Wam te telefony, podczas gdy przyjdzie Wam wiadomość. Albo wibracja przy, nie telefon, tylko zegarki, przy telefonach, bo ja tutaj myślę, staram się Wam to poukładać. To jest takie delikatne drganie, to nie jest nic, co Was będzie piorunująco terlepało. I są właśnie różne światła. Zielone, czyli jako G, bo to green, będzie chodziło przede wszystkim właśnie o to rozjaśnianie, samo rozjaśnianie. Także tutaj sobie ile chcecie czasu poświęcacie na dane To się tak ładnie nazywa, terapię fotonową w trzech barwach. Ile chcecie czasu właśnie o to, czy rozjaśnianie, czy właśnie rozjaśnianie ze zmniejszeniem porów, czy tam czerwonych naczynek, rozszerzonych naczynek, ja mówię czerwonych, bo one zazwyczaj są widoczne jako czerwone przecież. Możecie włączać, wyłączać, jeśli chcecie się na przykład skupić na książce, no to wiadomo, że trochę Wam będzie przeszkadzało to drganie, więc sobie je po prostu wyłączacie, a zastąpiacie na przykład światłem, samym światłem, czy też tym miłym, naprawdę miłym, bo tym światłem się nie, no, tym ciepłem się nie poparzycie, jest naprawdę przyjemne ciepełko i sobie jedziecie. No tak jak w tej chwili to ja mam wszystko, i ciepełko, i światło fotonowe, i to właśnie drganie. Chyba tego nie słyszycie, ale to jest naprawdę takie nie przeszkadzające. Na pewno nie obudzi Wam męża czy też dziecka, bo możecie to po prostu na łóżku robić. Na wakacje zabrać, bo to nie jest nic wielkiego, ciężkiego. Nie zmęczy się Wam ręka, bo to jest tak wyprofilowane i to jest tak lekkie, że wiecie, czasami to jest coś takiego ciężkiego, połaż, normalnie ręka, bark Was boli. Tu czegoś takiego nie ma. Niebieskie światło jest jako wsparcie właśnie do tej terapii trądzikowej. Widzicie? Jest niebieskie, bardzo ładne jest to niebieskie, wam powiem. I tutaj nic większego, skomplikowanego nie ma. No trzeba pamiętać o tym, żeby naładować baterię, bo ja no teraz już widzę, że została jedna ta bateria, ale to naprawdę kawał czasu dobrego trzyma. Także ja Was zachęcam do tego sprzętu. Ja powiem Wam, że głównie skupiłam się na szyi, dekolcie, bo słuchajcie, jak rano wstanę, pośpię sobie na przykład na boku, to widać. To po prostu są już mocne bruzdy i o tyle, co na twarzy już pomału się do tego przyzwyczajam, to denerwuje mnie ten dekolt i szyja. Ja Wam powiem, że przez długi, długi czas ja zapominałam. O ile założyłam krem na twarz, to nie przeciągnęłam tego, a powinno się właśnie to robić, że tak jak tym urządzeniem, to jedziemy do góry. Pięknie, ładnie robimy sobie do góry. I mówię Wam, że to ciepełko, dobry właśnie serum i nic prostszego, tylko tu sobie czytam książkę, a tutaj sobie tym jeżdżę i ani nawet nie myślę o tym, że jeżdżę, bo to robię. No jak poczuję, że mam wyschło, że to wszystko po prostu wchłonęło się, no to nakładam sobie jeszcze kolejną warstwę i sobie jadę. Czy to innego serum i sobie tym jeżdżę, albo właśnie delikatnie po dłoniach. Zmieniam sobie ręce i jadę po tych dłoniach, bo naprawdę widać, ja jeszcze tutaj mam oparzenie i mam nadzieję, że to po prostu troszeczkę przyblegnie, bo w lecie jak się opalą te ręce, to moje oparzenie widać. Także powiem Wam, że dwie stóweczki i robicie sobie tą całą przyjemność dla Was, dla Waszej skóry, żeby poczuć, że faktycznie coś się dobrego dzieje. Nie musicie się już nigdzie umawiać, robicie sobie w tym czasie dla siebie. Wyjedziecie teraz gdzieś tam w góry, czy wyjedziecie sobie potem na wakacje, to cyk i jedziecie, tylko że ja wiem, że takie zabiegi to najlepiej robić właśnie jesienią, zimą i wtłaczać sobie właśnie te Tutaj jest mezoterapia, ale na stronie Garett macie mnóstwo tych sprzętów. Są tam szczoteczki soniczne do oczyszczania twarzy. Co tam jeszcze jest? No, to jest mezoterapia, to mikrodermobrazja, dobrze mówię? Tak, do mikrodermobrazji. Macie zegarki, macie właśnie, mówię, że kamery do samochodów. Nie, to sprzętów jest naprawdę dużo i z moim kodem, za chwilę Wam się tu wyświetli, choć w sumie będę chciała co jakiś czas, jeśli mówię o tym, żebyście pamiętały, a jak nie, to zawsze pod każdym filmie macie jeszcze właśnie moje kod zniżkowy do tych urządzeń, czy zegarków, czy innych sprzętów z firmy Garett i to jest do 31 grudnia. Kiedy staram się zrobić coś dobrze od początku do końca, to wtedy wchodzi ktoś. No, akurat. I to, że pakuję na PCK, to nic nie znaczy, bo trzeba wyciąć laleczki. Ona miała tutaj kalendarz adwentowy. Oczywiście zniknął. Ale wypatrzyła sobie, że są takie fajne laleczki. I teraz moja laleczka będzie wycinać laleczki. W zasadzie ja mam je wyciąć w paski, a Emilka potem powycina resztę, tak?
Tak!
Dobra, patrzcie się, jak sobie wynalazła. Fajnie, nie? Zawsze to jest odciągnięcie od telefonu, od bajki i poćwiczenie małych łapek. Także dobra, przerywam pakowanie.
Dużych!
Dużych łapek? Też duże łapki są, tak? Nie są małe? Czy ty umiesz siedzieć normalnie?
<laughs> Nie.
Dobra, ja wycinam i odzywam się za chwilę. <laughs> W ten oto sposób skrzaty schodzą na dół, no nie? Codziennie po jednym, Emila? Tak? Cieszysz się dzisiaj ten? Ciężki chyba, co? Patrz, jaki piękny. Pokaż mi gościa. O, jaki cudny. O, ale jaki duży. Trzymaj mocno, bo jak rozbijemy, to będzie koniec świata, co?
No.
Świetny. I następny jutro, tak? O, dobra.
To będą dwa.
Tam są dwa jeszcze?
No.
To już weźmiemy dwa, żeby nie było smutno jednemu, co?
No, bo to jest długi i malutki.
Aha, długi i malutki.
Tata i mama.
A, i dlatego nie możemy ich rozłączać.
Nie. Tata i dziecko.
Tata i dziecko zostali w szafie jeszcze. Dobra, to dzisiaj zabieramy tego gościa z dużym nosem. Dobra, to dzisiaj nie jesteś skrzatem, tylko jesteś...
Nie z skrzatem, tylko reniferkiem.
Jak to było? A, reniferkiem. Dobra, to dzisiaj jesteś reniferkiem. Okej, to proszę skreśl jeden dzień. Mhm. O, sok z granatu chyciło, to jest prezent do mojej mamy. Ona to długo pije i ja Wam to polecam.
Dobra, i proszę na ósemeczkę, tak na te dwa brzuszki. Och, szalony to choinka.
O!
<laughs> Co, zepsułaś? Nie, to musisz tak nabić po prostu. O, i idealnie, jest na ósemce. Dwa brzuchy. Dobra, mamy to. I powiedz jeszcze, co było w twoim kalendarzu?
Tabletka.
Taka tabletka. I tabletka pójdzie do kogo?
Do taty!
A dlaczego, tak?
No bo do dłoni i do stóp.
Aha, i do dłoni, do stóp, czyli to może być dla taty. To dobra, super, ty jesteś normalnie ekstra dziewczyna, podzieliłaś się. A ja miałam taką herbatkę, czyli to jest zielona herbatka. No tym razem to będzie malinka.
Ta
Zielona, malinowa, no może być, powiem wam. Zapowiada się zacnie.
zielona i zielona.
O, zielone i zielone, fajnie się nam złożyło. Dobra, tyle, bo ten film będzie mega, mega długaśny. Dobra, moi kochani, przypominam Wam jeszcze o subskrypcji. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to będzie mi miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał. Przepraszam za tą plamę, ale właśnie jestem, powiem Wam, że upłynęło dużo czasu. Smażyłam kotlety i się trochę ufaćkałam, także sorry, samo życie, byłam też na poczcie odebrać już awizo i mam też pierwszą kartkę. Chciałam podziękować Monice z kanału Monika Prezentuje. Zapraszam Was też na jej kanał. Monia, dziękuję. Nie, nie dałam jej adresu. Monika po prostu wygrała jedno z rozdań i stąd miała mój adres. Teraz adres macie pod filmem, macie adres do skrzynki mojej pocztowej. Tutaj też mieliście w filmie, jak pakowałyśmy z Emilią właśnie ubrania na niby do PCK, a teraz tutaj nazywa się Fundacja Pociecha. Gdzie to pójdzie, nie wiem, w każdym bądź razie zrobiło się trochę lżej w domu. Tutaj też stoi moja konewka. Ja wiem, że ona nie wygląda pierwszej klasy, ale idę podać kwiatki, bo dzisiaj mi właśnie o tym przypomniał mój notes, dzięki któremu właśnie wiem, że to dziś, ale byłam, palca wbiłam w ziemię, bo tak to właśnie robię, bo nie zawsze po prostu te dni faktycznie nachodzą na siebie, bo teraz jest ogrzewanie, ale jest też zima i tu trzeba być trochę z wyczuciem przy tych kwiatkach, bo łatwo je utopić, a ja mam skłonności do topienia kwiatków. Także teraz już wraca Brian. Filipa odstawiłam już na angielskie, potem idzie na matematykę, potem chłopaki idą do fryzjera, także ja lecę z Emilią na akrobatykę, także dzień będzie do późna, będę w biegu, także zrobiłam sobie kawę jeszcze teraz. Brian wraca, więc zrobię mu kotlety. Tak, teraz będę robić specjalnie dla Briana, bo ja, jak mówiłam, ja dużo wymagam od dzieci, od męża, ale też wymagam dużo od siebie i dlaczego on ma jeść te kotlety odgrzewane, skoro mogę mu przygotować po prostu na świeżo, bo i tak jestem w domu. Tu się będą kotlety smażyć, ja tam będę obrabiać film, w międzyczasie wyskoczę z Emilią. Nie lubię tego słowa międzyczasie, bo dla mnie to jest w ogóle jakiś absurd. Jest po prostu czas na to i muszę iść, to nie jest takie międzyczasie. Tak czy siak, dziękuję Wam za dziś, serdecznie Was wszystkich i cieplutko pozdrawiam. Proszę o łapki w górę i do zobaczenia już w piątek.